Cześć, cześć. Cześć, cześć, cześć. To ja, Leonix. Leonix Leonowicz. Witam was na moim kanale Leonidas kropka S N. I tak, dzisiaj właśnie sobie nagrywamy Rainbow Friends, ale z takim wyzwaniem, że nigdzie się nie chowam. Nawet w pudełku. I, na, i w dodatku bez kucania. Dosyć ekstremalne wyzwanie. Film oczywiście będzie mieć mało cięć, żeby no... Żeby nie było tak, że podczas kiedy rob-, zrobiłem cięcie, to sobie kucnąłem albo użyłem pudełka. No i tak, bez żadnego przedłużania możemy rozpoczynać nagrywanie, znaczy film. No i tak, mam nadzieję, że film wam się spodoba. I życzę wam miłego seansu podczas oglądania. Nie. Tum, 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 tum. Swoją drogą chciałem ogólnie powiedzieć, że jestem w szoku, że mój czwarty film na kanale ma ponad dwa tysiące dziewięćset wyświetleń. Poradnik z Doorsów, jak zdobyć wszystkie osiągnięcia w Robloxie. Jestem naprawdę w, w szoku, a w dodatku ten film ma już siedemdziesiąt trzy łapki w górę. Ciekawe, czy pod tym filmem kiedyś będzie sto łapek w górę. No i ogólnie chciałem ogólnie też podzie-, podziękować za uzyskanie stu subskrypcji na moim kanale. Na filmie jeszcze ja też podziękuję. I tak, mój dubbing, właściwie moje dwa dubbingi, dzięki nim uzyskałem więcej subskrypcji. Ciekawe, czy będę robić więcej takich i może jeszcze uzyskam nim, dzięki nim więcej subów. Ogólnie możecie dać znać, z czego mam zrobić dubbing, czy, czy z Kevina, czy z jakiej, czy z jakiejś animacji, no. Jak chcecie, dajcie mi znać, znać. No i nie, bez przedłużania zapraszam was do filmu. Dobra, więc jak możecie zobaczyć, wyzwanie się właśnie, właśnie rozpoczęło. Nie będę oczywiście kucać, ani używać pudełka. Oczywiście film będzie bez cięć, tak jak mówiłem. No i znowu będzie trochę montowania i nagrywania i będzie chyba, nie wiem ile minut. Tak jak pod najnowszym filmem.
Z, z Doors, ale, ale nie kłócamy na figurze. No i ogólnie jestem w szoku, że mój pierwszy dubbing z Kevinem w Nowym Jorku ma ponad już półtora tysiąca wyświetleń. Chcę wam bardzo za to podziękować. I ogólnie chcę wam też podziękować za sto subskrypcji na moim kanale. Oby tak dalej. No, no i oczywiście cię zagłosujcie pod post. Ojcie. Chciałem ogólnie powiedzieć, żebyście zagłosowali pod tym moim postem, jaki film ogólnie mam nagrać, a ja z chęcią to zrobię. Dla, mogi, dla moich widzów mogę nagrać, co wam się podoba. <clears throat> Dobra, nie, dobra. Niebieski już mnie olał. A i pamiętajcie, jak ten, idzie, nie kłócam. Co oczywiście ani się nie chowam. Ale chociaż gdyby żółty mnie złapał, to gdybym spadł właśnie tutaj na tą trampolinę, to od razu z niej wyjdę. A i tak w ogóle to przed na przykład cyjanową, niebie-, niebieskim, czy tam już nawet żółtym, można nawet się ukryć o tutaj. Trochę dziwnie to wygląda. Wygląda, ale no. <clears throat> Dobra, kontynuując, lecimy. I tak. Oczywiście chciałbym jeszcze nagrać film z, z ekipą z Rainbow Friends, albo nawet chciałbym coś nagrać z, z ekipą z Doorsów, co no, będzie mega fajne. Więc tak. Teraz skupimy się na grze. Ciekawe, ciekawe czy mi się uda przejść całą grę bez chowania się. W ogóle nie wiem, czy już o tym słyszeliście, ale fioletowy ogólnie mo-, nie, nie może was złapać, kiedy ogólnie kucacie. Cie. Cie. Pod moim filmem, mamy, z którym nagrywałem film z kuzynami z Rainbow Friends, możecie nawet to zobaczyć. I to jest akurat spoko. Oko. To. No i ogólnie powiem jeszcze, że powinni, że twórcy Rainbow Friends powinni zrobić jakiś limit siedzenia w, no, kart-, kartonach. Bo tak to jakby ktoś się kampił całą grę, to by była masakra.
Ale ponieważ zielon, zielony może złapać gracza, kiedy się chowa w pudle, bo niby zielony jest ślepy i głuchy naraz, ale dotykiem może schwytać też gracza. O Jezu. Dobra, poczekam. Dobra, za, niech zabierz tą łapę. No i dziękuję, że, że dałeś mi przejść. Dobra, fiolet. <laughs> W ogóle gracz jest szyb... Gracze czy ma taką samą prędkość co fioletowy, mi się tak wydaje. W ogóle jeśli chcecie, jak... Jeżeli chcecie zobaczyć, jak przechodzę z Rainbow Friends chapter pierwszy, to oczywiście mogę ja to też dla was nagrać. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. I tak. Co mogę jeszcze opowiedzieć o tej grze? Rainbow Friends chyba powstało chyba w dwa tysiące dwudziestym drugim. I tak. Oglądałem ogólnie jak nie na... O Jezu. Prawie mi zielony schwytał. Dobra, kontynuując. Ogólnie oglądałem filmy Dezis, Dezisa, a czyli kolegi Bliskiego. Go jak robi gameplay z Doorsów. Znaczy, nie, może nie z Doorsów, co ja, ja gadam. Nagrywał ogólnie film z Rainbow Friends Chapter pierwszy, tylko że on i Bliski się kampili pra, prawie całą grę, bo ogólnie nie ogar- bo Bliski ogólnie mówił mi, że nie ogarniali tej gry i dlatego się kampili. I, i... <clears throat> Tylko że niestety Dezis już usunął ten film, film, bo Bliski mówił, że chce on od początku zacząć kanał, a od jakiegoś czasu jeszcze, jeszcze nie zaczął. W ogóle jeszcze nie... W ogóle dosyć dawno nie zaglądam na jego kanał. Kanał, ciekawe ile on ma subskrypcji w ogóle. Ale dobra. Ojej. Właśnie nie można dotykać zielonego w ogóle.
Więc tak. Oczywiście możecie mi pisać w komentarzach, jakie wyzwanie mo- nie mogę zrobić z Rainbow Friends. Typu, typu, że ja cały czas idzie się na kucaka, tak, albo w, w ogóle lezek. <clears throat> Jakiś fajny film z super ekipą. Lub po, po prostu jakieś filmy z Doorsów, co w... Ale no, piszcie oczywiście w komentarzach, ach, co, jaki film mogę dla was nagrać. I chcę wam jeszcze raz podziękować za sto subskrypcji na moim kanale. Dobra, więc, więc lecimy. Teraz, teraz na tej nocy jest żółty. Ptak żółty. Od razu mnie zauważył, widzę. A, jeżeli chodzi o... Jeżeli nie wiecie, o co mam na myśli i nie chować się nigdzie, to mam na myśli, że nie chować się pod stołami lub chować się w szafach, a nawet w pudełkach. Przed chwilą to jest łatwo, łatwo się wymigać. Dobra, więc e, oczywiście je, jestem z powrotem. Tem trochę, nie wiem, czegoś tak długo mi zajęło. O, chyba z pięć minut. No to, to do przejścia całej gry, ale no. Siema, siema zielony. Boże, tego zębiska. Więc lecimy. W ogóle... O, siema. W ogóle piszcie w komentarzach, który potwór z Rainbow Friends jest wasz ulubiony. Jakikolwiek, może być nawet z chapteru pierwszego, drugiego, jak wam się podoba. Dobra, odczepiły się ode mnie? Odczepiły. Nagrywa się? <clears throat> Chciałem, chciałem się tylko upewnić, czy na nicie, czy nagrywam wam. Ojej, ojej, ojej. A! Jezu, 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 ojej. Matko Boska! O mały włos. Szlak. No dobra, idź sobie. No idź sobie, idź. No!
No, pójdź sobie. Dziękuję za butelkę, butelkę z gazem. Droga, droga wolna. O, tutaj, tutaj jest jedna butelka. O, zieloni. Siema, zieloniak. <laughs> Fajne paluszki masz. Takie mi, takie malutkie i takie, takie. Dobra, dobra, mogę i-, iść. Jeszcze ostatnia. Jeszcze ostatnia i już. W ogóle nawet założyłem, że w grze nawet, że w grze nawet niepotrzebne są ten kartony, kartony albo o, w ogóle, że nie trzeba się chować. Ta gra jest dosyć, dosyć łatwa. A chciałbym kiedyś zobaczyć gdzieś jakieś dosyć fajne utrudnienie w tej grze. Wiecie, takie u-, takie utrudnienie, że będą tu takie potwory, które na przykład, nie wiem, nie wiem jak to wyjaśnić, nie wiem jak wyja-, to wyjaśnić. Idź, idź. Szczerze to ten. Myślałem ogólnie, początkowo kiedy w to grałem, to myślałem, że ta gra będzie trudniejsza do przejścia. A jednak okazało się, że łatwa jest. Bardzo łatwa. A chciałbym, a chciałbym kiedyś zobaczyć jakieś fajne, wiecie, jakieś fajne utrudnienie. Nie tutaj gry. Gry. Na przykład ta, jeden jest, jedno takie utrudnienie jest, że ten cyjanowa wyczuwa od, odruchy, jak się ruszamy w kartonach, a ten jak niebieski widzi, że karton się rusza, to akurat na to nie reaguje, ale cyjanowa już na to reaguje. Je, i nie można, na, i podczas kiedy jest się w tym kartonie, to nie można się ruszać. Dobra. Trzecia noc. Zbieranie lukisów. Hej, ma, Lukisie mały.
Lukisy, lukisy, czyli te, no wiecie, piłeczki. Siem, siema żółty. Ha! Lol! Lol. Szybko stracił mnie z oczu. Bardzo szybko. No bo wiecie, gdzie poza to zagrodą za, zagroda, a to taka niewidzialna ściana. Na pewno powiedzmy. I, i tylko te boty mogą to widzieć. A na przykład fajnie by było, było fajnie by był taki mod do Rainbow Friends, że, że takie jakby multiplayer, tylko że lepsze, że gracze mogą być potworami. Czyli wiecie, tymi Rainbow Friendsami. Że gracz na przykład może być ten zielony, ale ten zielony akurat ma małą, taką małą wizję. Taką, taką mini, taki nie wiem, pół procenta, tak? A niebieski po, to po prostu widzi całą mapę. I tak, i podobnie tak ze wszystkimi. Ojej, ojej, ojej. Ha, ha, ha. Ja, ja tak, ja tak miałem szan-, ja tak miałem ucieczki. Osiem ma! Panie ptaszku latający, który ma ten. E, no. No właśnie. Właśnie, gniazdko. O, jest jeden Lukis. A, a w sumie to nawet dwa. Trzy nawet. Dobra. Tylko po prostu najgorsze jest to, że no, zbiera się po jednym. I to jest jakby takie utrudnienie. Nie. W sumie takie mini utrudnienie. Nie wiem, bo akurat każda noc w tej grze jest łatwa. A właściwie jak się jest, właściwie to jak się jest te prosem, to jest łatwa. Cześć żółty. Dalej, dalej mnie widzisz? Nie widzisz. Dobra. Niebieski. Akurat ten, ten, nie wiem, czy większość z was to zauważyła, ale niebieski kij w pierwszym chapterze był powolniejszy, a w tym chapterze drugim jest akurat szybszy. I, i właściwie spoko, że tak zrobili.
I ten, co mogę jeszcze powiedzieć? Wybaczcie, że jestem dosyć gadatliwy. Ogólnie czekam na Doorsy drugie pię-, piętro, bo zapewne w tym roku już ma wyjście drugie piętro z Doorsów. Co oni, co oni dali mnie widzą? Jeżeli nie wiecie dla-, dlaczego go wiemy, wiem, jak wiemy, że mnie widzą, to z powodu tego, że właśnie była taka muzyczka. Taka, takie... Wiecie, o co chodzi. Dobra, dobra, ten, ten wyjdzie niebieski. Dobra, teraz pójdę do... Chodź. Proszę, nie wywalaj, nie wywalaj z gry. O, o, dzięki Bogu. Teraz pójdę ogólnie do labiryntu... Purple Rail, tak powiedziałbym tak zwanego labiryntu fioletowego. Bo zapewne tam, tam też mógł być Lukis. O, właśnie tutaj jest jeden, taki zielony. Jezu, ścina mi strasznie. Mam cię! O Jezu. Jezus Maria. Ajdź! No, no, no to klops. Lukis jeszcze wypadł mi z, z rąk. Okej. Jest! Co do... O. Uh, what the heck? Co jest? Co jest? Widzieliście to? W- Boże, wyrzuciło mnie poza mapę. Lol, jak, no jak, no jak teraz raz wejdę? Znowu muszę zrobić cięcie. No to widzimy się za niedługo. Dobra, dobra, więc wróciłem. Iłem. Oczywiście musiałem zabrać sześć, czyli sześć. Nie zabrałem oczywiście osiem, czyli tyle i zabrałem wcześniej. Ale musiałem zrobić cięcie, no bo ten... Wiecie, o co chodzi. I tak w ogóle jak mnie złapał żółty, ty to myślałem, że już mnie zabiera gniazda, ale ojciec. Jednak, jednak przeleciał nad zamkiem i mnie ten... No, odczep się. Wielkoludzie. Dobrze. No i ogólnie... Tak, ogólnie jak mnie puścił, to ten... Nie spadłem poza mapę, tylko na karuzelę. Nie, nie, w sensie nie w, nie w, nie, nie w środku tego, tylko na, tylko na tym. Ale, ale far, farta miałem, że mnie nie wywaliło poza mapę. Dobrze, leci. No to jedziemy dalej.
Ej, w sumie ciekawe, ciekawe czy można się za tym schować. Wiecie, wiecie, że się chowa za tym i nikt was nie zauważy. Spra- sprawdźmy to. Właściwie nie, nie, nie wiem, czy będzie mi się chciało czekać, czekać na niebieskiego czy tam, lub żółtego, więc, więc od razu pójdę odłożyć Lukisa. Dobra. Dr- droga czysta. Ta. Dobra. Czwarta noc to chyba, chyba będzie, będzie najtrudniejsza. Trzeba ogólnie uważać, wiecie, jak się otwiera drzwi. Zazwyczaj wolę... Boże, czekajcie. Dobra, jestem tem, wybaczcie, że się zowam, ale musiałem akurat coś zrobić. Więc dobra. Bo musiałem, musiałem na chwilę mieć awka. No a więc kontynuujemy sobie nasz odcinek dalej. Osiem A. Co jest? Zablokował się, lol! Oj, o ja. Proszę, żeby mnie wy... Proszę, żeby by mnie nie wywaliło znowu poza mapę. No świetnie, zginąłem. Dobra, to, no to ja chyba jednak ten... Co jest? Aha! Eee, nie, ogar... nie ogarniam tego w ogóle. Fajerwerki puścili. Ciu. Dobra. What are you looking at? Czyli na co teraz patrzysz? Aha! Czyli on o, o, o tak se... Czyli on jednak go oszczędził? Dził? Ja tym ja zrobię cięcie i znowu za niedługo się widzimy.
Dobra, jest, w końcu. Słuchajcie, bo chyba po... Nie wiem... dwudziestu albo trzydziestu minutach w końcu mi się udało. Dosyć długo mi to zajęło, więc no. Tak jak nie mogę się schować oczywiście. Te, teraz to ja w ogóle muszę uważać. Bo te, teraz będę miał przerąbane tak, że no. O Jezu. Teraz się zorientowałem. O nie. Odczep się. Ode, odejdź, odejdź. Ciągle mnie widzą. Widzą. <laughs> Teraz zauważyłem, że tutaj dosłownie mam przerąbane i to no, strasznie. Gdzie ona pójdzie? Chodź tu. To jest akurat spoko kryjówka, ale chodziło mi bardziej o takie e, biurka i szafy. To są chyba takie bardziej kryjówki, a tak to to chowam się za ścianę, wiecie o, wiecie o co chodzi pewnie. A tutaj to po prostu to mogę od razu wejść, no. I no, po prostu dadzą mi spokój. Szlak! Dobra. Oho. Boże, teraz ja na serio się boję. Nie. Że tego wyzwania nie zaliczę. Dobra, piąte. O nie. Odejdź.
O, gdzie on jest? Tu będzie mąka? Nie ma. O nie. Jest, dobra. Jesz- jeszcze ostatnia pa... Jeszcze ostatnia paczka cu... cukru. Kru. Jeszcze tak chciałem powiedzieć, że to, to nie jest mąka, tylko cukier. Cukier, znowu mi się, po prostu mi się myli znowu. Kurde! No cóż, niestety wyzwanie mi się nie udało przejść. Szkoda. Nie wiem jak wy, ale ja, ja się oczywiście poddaję. Mam nadzieję, że chociaż film wam się spodobał. Widzimy się następnym razem. Elo. Do następnego. Disconnecta i tak mi... Mam disconnecta i tak e, już nie gram, ale no. Walić to. No i elo. Do następnego fil- filmu.